Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moich sadzonkach. Cieszę się, że możemy się w końcu zobaczyć. Dzisiaj chciałbym rozpocząć od takiej oto historii. Amerykański astronauta John Glenn, ten, który jako pierwszy Amerykanin obleciał okołoziemską orbitę, w swoich wspomnieniach pisał po latach, że kiedy chciał przystąpić do programu NASA, musiał przejść szereg testów. Zdecydowana większość z nich to były testy natury fizjologicznej, wytrzymałościowej. Natomiast były także testy psychologiczne. Glenn mówił o tym, że jedno z pytań zapadło mu na długie, długie lata w pamięci. Było to następujące zadanie. Napisz 20 odpowiedzi na pytanie, kim jesteś. To samo zadanie chciałbym postawić przed wami. Weźcie długopis, kartkę do ręki, zapauzujcie film i napiszcie 20 odpowiedzi na pytanie, kim jesteś. Jak wam poszło? Mam nadzieję, że poradziliście sobie z tym bez najmniejszych problemów. Ale jeśli komuś to zadanie sprawiło problemy, nie przejmujcie się tym. Glenn mówił o tym, że 10 pierwszych pytań, a właściwie odpowiedzi, napisał bardzo szybko. Natomiast pozostałe sprawiły mu naprawdę trudności. Zostawmy na razie Glenna. Spójrzmy na kartki, które macie przed sobą. Co to za odpowiedzi? W tych odpowiedziach kryje się prawda o tobie, o tym, jak sam siebie postrzegasz, o tym, jakie jest twoje życie, co sobą reprezentujesz. Poproszę, zobacz na te odpowiedzi raz jeszcze. Czy jest tam odpowiedź jestem chrześcijaninem? Jeżeli tak, to bardzo się cieszę, że ten film oglądasz. Chciałbym w moich sadzonkach odpowiedzieć na pytanie, co to znaczy w dzisiejszym świecie być chrześcijaninem. Co wynika z takiej deklaracji? Czy ona cokolwiek zmienia w życiu tego, kto tak o sobie mówi? Czy też jest po prostu ładną frazą, nie wnoszącą żadnych konkretnych treści w życie człowieka? Chciałbym się dzielić z wami w następnych sadzonkach tym, czym dla mnie jest bycie chrześcijaninem dzisiaj, jak ja przeżywam swoje chrześcijaństwo. Mam nadzieję, że uda wam się coś pozytywnego z tego wynieść także dla siebie. Pozdrawiam gorąco i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!